Witaj na kanale suNew Empatic. Dzisiejszy odcinek jest przeznaczony dla poduszki Fly. Poduszka do, podróżna do samolotu, stąd nazwa, ale też do innych środków komunikacji dla osób, które chcą zasnąć czy ułożyć głowę w pozycji siedzącej, czyli kiedy jesteś oparty, poduszka ma spełniać swoją rolę. Spełnia ją dzięki temu, że posiada <clears throat> wszyty temblak. I ten temblak będzie przetrzymywał głowę. Poduszka z naturalnym wypełnieniem łuski gryki. Kształtem przypomina siodełko, na którym siedzimy. Tym razem ten kształt będzie przypisany do szyi. I zobaczcie tutaj temblak zakładamy na łokieć strony przeciwnej. Możliwość regulacji, czyli mamy możliwość sobie zrobić pętelkę i dzięki temu, że <clears throat> jest temblak, poduszka jest przyciskana do szyi i utrzymywana. I zobaczcie, ja w tej chwili nie mam oparcia za sobą, a jest mi wygodnie, czyli głowa leciutko opada, jest przytrzymywana przez poduszkę. Ta część utrzymuje, opiera głowę, opiera szyję, wypełnia lordozę szyjną. Jeżeli chcemy mocniej przycisnąć poduszkę, wystarczy, że dołożymy drugą dłoń, oprzemy i możemy spać. Możemy też poduszkę odwrócić, jeżeli ktoś stwierdzi, że z jakichś powodów jest mu niewygodnie. Proszę bardzo, poduszkę odwracamy, zakładamy na łokieć. W tej pozycji potylica opiera się o tą część wyższą, szyja opiera się o tą część wystającą. Równie dobrze poduszka się układa w jednej pozycji, jak i w drugiej. To wszystko zależy od waszego komfortu. Jak wam będzie wygodnie, tak sobie tą poduszkę ułożycie. Natomiast to, co jest szczegółowe, Zakładamy na łokieć strony przeciwnej. Żeby mocniej docisnąć poduszkę do szyi, wystarczy dołożyć drugą rękę i ciężar, grawitacja dociśnie poduszkę i utrzyma głowę w tej pozycji wygodnej. Poduszka też ma wszyty zamek i możemy sami dopchnąć wypełnienie, które uważamy, że jest nam potrzebne, lub zmienić je. Możemy zastosować kulkę silikonową, jakąś watę albo inne wypełnienie, czy łuskę z proso, czy łuskę z orkiszu od wygody. Jeżeli stwierdzimy, że poduszka jest dla nas za twarda, możemy część tego wypełnienia wysypać. Możemy wysypać to wypełnienie, poduszkę wyprać i stosować ponownie. Poduszka jest do kupienia w sklepie. Opis znajdziecie, link w opisie. Poduszkę też można testować. Gdańsk Zaspa, ulica Burzyńskiego, sześć B, wejście od tyłu. Tak wygląda ogród, który znajduje się przed gabinetem. Zapraszam.